Powstań, powstań, obleć się w moc Twoją, Syjonie, obleć wspaniałe szaty Twoje, Jeruzalem, miasto świętego, bo nie przejdzie więcej przez cię nieobrzezaniec i nieczysty. Otrząśnij się z prochu, wstań i siądź, Jeruzalem, rozwiąż więzy szyi Twojej, pojmana córko Syjonu. Bo to mówi Pan, darmo byliście zaprzedani, a bez srebra będziecie wykupieni. Pan Bóg wzywa nas do powstania, do otrząśnięcia się z pyłu, do potargania pęt naszej szyi. I wszystko to nam daje przez łaskę swoją. Pan Bóg zna nas lepiej niż my sami. Wie, jakie są nasze błędy, jakie nasze błądzące drogi, żeśmy długo błądzili, żeśmy nawet wezwani przez Niego usłuchali, ale potem jeszcze i odchodziliśmy nieraz od Niego. Może nie całkiem. Ale któż z nas może powiedzieć, że był wierny? Jak ślicznie mówi Bóg przez Izajasza do tego narodu wybranego w 43 rozdziale. Nie wzywałeś mnie, Jakubie, nie pracowałeś dla mnie, Izraelu. Nie ofiarowywałeś mi całopalenia Twego i ofiarami Twymi nie uczciłeś mnie. Ja nie kazałem Ci służyć obiatą, ani Cię nie trudziłem kadzidłem, a Ty mi nie kupiłeś za srebro ziela wonnego i łojem ofiar Twoich nie napoiłeś mnie. A przecie uczyniłeś, że służyłem dla grzechów Twoich. Zadałeś mi boleść nieprawościami Twoimi. Ja jestem sam, który gładzę nieprawości Twoje dla mnie, a grzechów Twoich już nie wspomnę. Przywiedź na pamięć, a rozprawmy się nawzajem. Powiedz, jeśli co masz, aby się usprawiedliwić. Tak mówi Pan Bóg do człowieka. I człowiek wie dobrze, że nic nie ma, żeby się usprawiedliwić. Człowiek wie dobrze, że tylko to jedno jest jego ratunkiem. Ja sam jestem, który gładzę nieprawości Twoje dla mnie, a grzechów Twoich już nie wspomnę. Dla Boga samego, dlatego, że On jest dobry, że jest tak, jaki jest. Dlatego gładzi grzechy i już ich nie pamięta. O tym pojednaniu z Bogiem tak ślicznie mówi tenże prorok W 54 rozdziale. Tam jest ten obraz oblubienicy niewiernej, odrzuconej i przygarniętej na nowo, tak jakby nigdy nic, w świeżości miłości, jakby pierwszej. Tak mówi Bóg. Nie bój się, bo nie będziesz zelżona, ani się nie zawstydzisz, bo cię nie będzie wstyd, ponieważ hańby młodości twej zapomnisz i o poniżeniu wdowieństwa twego więcej pamiętać nie będziesz, bo będzie nad tobą panował ten, który cię stworzył, Pan zastępów, imię Jego i Odkupiciel Twój, Święty Izraelu. Bogiem wszystkiej ziemi nazwany będzie. Bo jak niewiastę opuszczoną, a strapioną na duszy, wezwał cię Pan, jak żonę z młodości odrzuconą, mówi Bóg Twój. Na małą chwilę trochę opuściłem cię, a w litości wielkiej zgromadzę cię. Na mały czas rozgniewania zakryłem nieco oblicze moje przed Tobą, a miłosierdziem wiecznym zmiłowałem się nad Tobą, rzekł Odkupiciel Twój Pan. Więc Pan Bóg zaczyna jakby zupełnie na nowo, w świeżości tej pierwszej miłości odnawia przymierze swoje z nami. I wobec tej Jego inicjatywy, wobec tej Jego miłości, to cóż są, czymże są wszystkie nasze błądzenia? Musimy zdać sobie sprawę z tego, że miłość Boga jest tak wielka, tak bezgraniczna, że wszystkie nasze błądzenia mogą być w niej zatopione. Mówi Psalm 102, że jak oddalony jest wschód od zachodu, tak Bóg od nas oddalił nieprawości nasze. Otóż, moje siostry, rekolekcje, jako z naszej strony pragnienie nawrócenia się do Boga, muszą być głębokim aktem wiary w łaskę, w łaskę odnawiającą Boga, w tę łaskę, która działa do dna, do gruntu naszej duszy. Jak ślicznie mówi Ezechiel o tym, zabiorę was z narodów i zgromadzę was ze wszystkich ziem i przywiodę was do ziemi waszej. I wyleję na was wodę czystą i będziecie oczyszczeni od wszystkich nieczystości waszych i od wszystkich bałwanów waszych oczyszczę was. I dam wam serce nowe i ducha nowego położę w pośród was. I wyjmę serca kamienne z ciała waszego, a dam wam serca mięsne, a ducha mego położę w pośrodku was i uczynię, że według przykazań moich chodzić będziecie i sądów moich strzec i czynić je będziecie. A potem mówi, to mówi Pan Bóg, w dzień, którego was oczyszczę ze wszystkich nieprawości waszych i uczynię, że miasta będą zamieszkane i znowu zbuduję rozwaliny i będzie uprawiona ziemia opustoszała, która pierwej była pustynna w oczach każdego podróżnego. A wtedy powiedzą, ziemia owa nieuprawna stała się jak ogród rozkoszny, a miasta puste, opuszczone i wywrócone stanęły jako obronne. I poznają narody, którekolwiek zostaną wokoło was, że ja, Pan, zbudowałem to, co było rozwalone i zasadziłem to, co było nieuprawione. Ja, Pan, powiedziałem i uczyniłem. A więc ta łaska bezmierna jest człowiekowi dana i trzeba z nią współpracować. Trzeba ją przyjąć, trzeba w nią uwierzyć, trzeba z nią współdziałać. I wiecie, siostry, że łaska Boża kieruje naszym życiem, że Pan Bóg nie odmawia nikomu światła, że jest ten Duch Boży, który wskazuje człowiekowi drogę i daje mu poznać, czego Pan Bóg od niego chce. Trzeba koniecznie, żeby nasze sumienie było delikatne, żeby chciało za tą łaską Bożą postępować. Bo my możemy uciszyć w sobie Boży głos, ale możemy również przez wierną współpracę z Nim uczynić, że On będzie coraz mocniejszy, coraz wyraźniejszy, aż wreszcie stanie się tak przemożny w duszach naszych, że będziemy już naprawdę znali wolę Boga i ją widzieli wyraźnie. Bo łaska to jest tak, można by to porównać do takiej fali, która uderzając o pierwszą przeszkodę, którą napotyka w naszej duszy, rozświeca ją, ukazuje nam i mówi duszy, widzisz to, to trzeba usunąć. Tutaj ty sprawę tę źle prowadzisz. Trzeba koniecznie to zmienić. Jeżeli ty to usuniesz, to potem pójdzie dalej i znowu znajdzie inną jakąś przeszkodę w duszy i znowu powie, widzisz, o to, to się Bogu nie podoba. Tu trzeba koniecznie to zmienić, tego się wyrzec, to poświęcić. A jeżeli ty znowu posłuchasz, znowu pójdzie dalej. Można to porównać również do takiej próbówki, gdzie się poziom wody podnosi, ale może się podnieść, ale są z boku jakby otwory. I może się podnieść tylko ten poziom wody do pierwszego otworu, bo stąd już wypływa. I żeby mógł się podnieść wyżej, musi zatkać ten. Wtedy podniesie się do następnego. Trzeba znowu go zatkać i wtedy pójdzie wyżej. Bo póki jest przeszkoda, to się zatrzymuje. I to jest prawdziwe również w dziedzinie poznania, że człowiek widzi. Widzi w miarę jak idzie naprzód.
Jak posłuszny jest łasce. Człowiek nie może stojąc w miejscu chcieć wszystko wiedzieć, bo Pan Bóg mu w miarę jego marszu coraz bardziej oświeca drogę, coraz więcej mu daje poznania swojej woli. To jest prawdziwe, że trzeba dojść do pierwszego zakrętu, żeby zobaczyć, co dalej. A nie wystarczy stać i wysilać wzroku, póki nie dojdziemy do tego pierwszego zakrętu. Trzeba dojść. Ty widzisz tyle, ile potrzeba. Nie chciej widzieć więcej, ale idź. Idź. Zrób to, co wiesz, a potem będziesz wiedział więcej. A nie wystarczy stać i wysilać wzroku. Tak samo jak człowiek wstępuje na górę i chciałby widzieć szeroki krajobraz. Z tego punktu, gdzie stoi, nie widać. Trzeba wyjść wyżej. Będzie widać dalej. Więc w oświeceniu umysłu ludzkiego to współdziałanie intelektu i woli, ta współzależność jest. I czasem ludzie czekają, aż będą mieli jakąś zupełną pewność, a tę zupełną pewność można osiągnąć już w działaniu, już przez wierność wewnętrzną. Wzmacnia się pewność, wzmacnia się przekonanie, jeżeli człowiek idzie i działa według łaski. Różne też problemy życia naszego wydają nam się może bardzo skomplikowane i my stoimy i zastanawiamy się, staramy się to rozplątać. Szkoda czasu, trzeba iść. One się w biegu rozwiążą, wyjaśnią. Tak jak gdy człowiek stoi na wielkiej stacji, jest torów mnóstwo i pociąg, jeżeli stoi, no to ciągle jest ich mnóstwo, ale skoro rusza, w miarę jak jedzie, to jest potem tych torów 10, 5, 3, 2 i wszystko się upraszcza. Dlatego, że jedzie. Dlatego, że jedzie. My zanadto czasem te problemy różne tak rozgryzamy, bijemy się z nimi, myślimy, a to za dużo. Myśleć może nie trzeba, może trzeba być tylko więcej wiernym. Więcej wiernym w postępowaniu naszym. A te rzeczy się wyjaśniają potem przez poznanie Boga, przez poznanie Jego łaski, przez wierność po prostu Jego woli. I czasem dusze szukają różnych metod ascezy po wielu książkach, a nie robią to, co sumienie im mówi, że czynić powinni. I to jest czas stracony. Ty zrób to, co widzisz, że masz zrobić. To jest ważniejsze niż wszystkie książki ascetyczne, które możesz przeczytać. A ty wiesz, czego Pan Bóg od ciebie chce, tylko ty tego może nie robisz. I to jest nasze nieszczęście.
Naszym nieszczęściem nie jest to, że my za mało wiemy, tylko że my nie robimy to, co wiemy. Że nie umiemy się zmobilizować do wierności łasce i żądaniom Bożym. A wtedy byśmy wiedzieli i wiedzielibyśmy coraz więcej i coraz mocniej, coraz jaśniej poznawalibyśmy i szlibyśmy raźnym krokiem naprzód. A tymczasem my nie robimy tego, a czytamy mnóstwo mądrych rzeczy, różnych systemów ascetycznych, chcielibyśmy popróbować tego, tamtego, a to, czego Pan Bóg od nas chce, to tego nie robimy. Więc trzeba w życiu duchowym jakiegoś bardzo prostego realizmu. To nie są wielkie filozofie, tylko trzeba to zrobić, czego Pan od nas chce i co ty właściwie wiesz. Rzadko kiedy człowiek nie wie, no czasem musi się coś zapytać, ale najczęściej to bywa tak, że pewne żądania Boże to już ty znasz i nie od dziś. I one już były wczoraj, i przedwczoraj, i miesiąc temu, a może jeszcze i dawniej, i na poprzednich rekolekcjach może były, i coś ty w tym kierunku zrobiła. I potem się dziwisz, że brak ci światła, że jest troszkę zamętu w twoim życiu wewnętrznym. Dziwisz się. No a przecież Pan Bóg ci dał światło, a ty tego światła nie wykorzystałaś, nie postąpiłaś według tego. Widzicie, siostry, jaka to sprawa pierwszorzędna, ta wierność łasce. To, żeby to, co Pan Bóg nam mówi w duszy, to takie ważne. Nie można tutaj to odłożyć jakoś, odsunąć od siebie i robić dalej tak samo, tylko trzeba się tym przejąć. Trzeba jakoś bardzo chcieć odpowiedzieć czynem na te Boże żądania w duszy. To cała mądrość właściwie. I moje siostry, żeby tak lepiej to rozumieć, to kultywujcie to życie wewnętrzne, ten spokój, tę ciszę kontemplacyjną. Nie rozpraszać się, bo wiecie, że Pan Bóg chce do waszych dusz przemawiać i przemawiać będzie. Ale skoro dusza jest rozlana taka na zewnątrz, rozproszona, roztargniona, no to ona nie reaguje na te głosy Boże i nie słyszy ich. Więc trzeba bardzo uważać, że nawet spełnianie obowiązków w różnych urzędach w życiu waszym, to nie powinno być od razu jakąś dyspensą od skupienia, od tego wysiłku kontemplacyjnego, bo w takim razie by łatwo człowiek się dyspensował i rozpraszył. Nie trzeba myśleć, że poświęcenie dla zgromadzenia i dla obowiązku musi być okupione ofiarą w postaci wyrzeczenia się tego skupionego, cichego życia w modlitwie. Tak nie może być. Trzeba starać się łączyć jedno z drugim. I żeby funkcje różne klasztorne wypełniane przez zakonnice kontemplacyjne były też spełniane w tym duchu kontemplacyjnym, w tym duchu milczenia, ciszy, skupienia, bo Pan Bóg tego chce od was i na pewno będzie wam w tym pomagał. I wtedy będziecie coraz więcej rozumieć życie kontemplacyjne. Bo klasztor kontemplacyjny musi być tak zorganizowany, żeby wszystko jakoś o tym mówiło, żeby wszystkie elementy tego życia były zbieżne w kierunku tego zapatrzenia się na Boga. Człowiek również staje się tym bliższym bliźnich swoich, im bardziej jest w Bogu, im bardziej jest kontemplacyjny. Bo to tak jest jak w słońcu, którego promienie tym bardziej są bliższe siebie, im bardziej bliskie są słońca. Jeżeli promienie są daleko od słońca, to tym bardziej daleko są również jedne od drugich. Natomiast w słońcu się spotykają i jednoczą. Podobnie i ludzie korzeniami swymi ducha swojego tkwią w Bogu, tam powstają, stamtąd płynie ich istnienie i życie. I tym bardziej człowiek jest bliski swojego własnego korzenia bytu, tym bardziej bliski jest głębi dusz ludzkich, dusz innych ludzi. Tym głębiej ich sięga, tym bardziej jest z nimi zjednoczony. I czym bliżej Boga, tym dusza się staje jakby płynna, bo każde stworzenie jest jakby płynne przed Bogiem. Jak mówi psalm, że i góry same jak wosk spłynęły przed Panem. Człowiek tam traci swoją twardość, swoją kanciatą naturę i tam blisko Boga staje się zdolny również spłynąć w jedno z duszami innych ludzi i nie stawiać im oporu, nie stawiać przeciwko nim jakichś kantów swojej pseudowielkości, tylko tam jest bardzo mały i jakiś jakby miękki i płynny u źródła swojego własnego bytu. Więc to życie kontemplacyjne, głębokie życie kontemplacyjne spowoduje to, że będzie jedność między wami i bliskość wielka, taka wewnętrzna między waszymi duszami. Nie zniechęcajcie się, niech się nikt nie zniechęca, niech nikt nie upada na duchu. Jedna z najpotrzebniejszych na tej ziemi dla nas cnót jest męstwo, takie, co się nie zniechęca niczym, wytrwałość wysiłku. Bo kiedy człowiek jest młody, kiedy otrzymuje to pierwsze jakby zaproszenie od Boga, ten pierwszy blask powołania, który przyjmuje z radością, To jeszcze nie wie, jaka trudna droga go czeka. Może łatwiej jest mu wtedy uwierzyć w pomoc Bożą, łatwiej mu uwierzyć we wszystkie możliwości nieograniczone swojego ducha we współpracy z łaską. Natomiast kiedy w życiu doznał wielu porażek, kiedy mnóstwo jego postanowień ponawianych może codziennie rozsypało się wśród gruzów niepowodzeń, to wtedy ten człowiek może sobie powiedzieć: no ja wypróbowałem moją słabość, ja wiem, że wielkich rzeczy już nie dokonam. I może się człowiek zniechęcić. Ale niech pamięta ten człowiek, że on doświadczył tylko swojej nędzy, ale nie doświadczył możliwości łaski. Jeszcze jest dla niego łaska rezerwowana, która go przemieni. I ten drugi jakby apel Boży, jak mówi Voillaume, jakby drugie powołanie tego człowieka dojrzałego, który poznał życie, poznał słabość, poznał niepowodzenie. Wymaga jeszcze więcej wiary i ufności w Boga. Żeby to drugie wezwanie w tym stanie życia dojrzałego, kiedy Pan Bóg mówi: przyjdź teraz, to nic nie szkodzi. Tamto się wszystko może zawaliło, nie dało tego owocu, którego się spodziewałeś, nic nie szkodzi, przyjdź. Ja teraz chcę z Tobą uczynić według łaski. Uwierzyć w to, uwierzyć mocno w to i iść naprzeciwko tej nowej łaski Bożej, to wymaga jeszcze więcej ufności od człowieka. Ta świeżość miłości, jak mówi Izajasz w tym rozdziale 54, tej oblubienicy, która była tylekroć niewierna, żeby mogła zaczynać jakby z pierwszą miłością, to to wymaga wielkiej ufności do Boga. Ale Pan Bóg tego właśnie chce. I tak nam mówi Pan Bóg przez proroka tegoż Izajasza w 43 rozdziale, a teraz mówi Pan, który cię stworzył i który cię ukształtował. Nie bój się, bo ja cię odkupiłem i nazwałem cię imieniem Twoim. Mój ty jesteś. Gdy pójdziesz przez wody, ja z tobą będę, a rzeki cię nie okryją. Gdy będziesz chodził w ogniu, nie sparzysz się i płomień nie będzie gorzał w tobie, bo ja jestem Pan Bóg Twój, Zbawiciel Twój. A w Ozeaszu Pan Bóg mówi o tym poszukiwaniu, jak Pan Bóg duszę szuka, pomimo jej błędu, że ona chodzi na błędne drogi, że goni za różnymi innymi miłościami.
I Pan Bóg ją szuka, może w sposób bolesny dla niej, zagradza jej drogi prowadzące ku złemu, ale to wszystko jest działanie miłości Bożej. I tak mówi: pójdę, przeto oto ja zagrodzę drogę Twoją cierniem i zagrodzę ją murem, a ścieżek swych nie znajdzie. I pójdzie za miłośnikami swymi, a nie dogoni ich, i szukać ich będzie, a nie znajdzie. I powie wreszcie: pójdę i wrócę się do męża mego pierwszego, bo mi lepiej było na ten czas niż i teraz. A ona nie wiedziała, że to ja dałem jej zboże i wino i oliwę i srebra namnożyłem jej i złota, które obróciła na Baala. A teraz odkryję hańbę jej przed oczyma miłośników jej, a nikt nie wydrze jej z ręki mojej. I uczynię, że ustanie wszelkie wesele jej, uroczyste święto i sabat i wszystkie święte czasy jej. I uczynię ją lasem i będzie jeść zwierz polny i nawiedzę ją za dni Baalów, którym kadzidła zapalała i stroiła się nausznicą swą i klejnotami swymi, chodziła za miłośnikami swymi, a mnie zapomniała, mówi Pan. Przeto oto ja przynęcę ją i zawiodę ją na puszczę i będę mówił do serca jej. I dam jej dolinę Achor jako furtę nadziei i będzie tam śpiewać jak za dni młodości swej, jak za dni wyjścia swego z ziemi egipskiej. I będzie dnia onego, mówi Pan, będzie mnie zwała mąż mój, a nie nazwie mnie więcej Baal. I odejmę imiona Baalów z ust jej i więcej wspominać nie będzie imienia ich. I zawrę przymierze dnia onego, i ze zwierzem polnym, i z ptactwem powietrznym, i z płazem ziemskim, a łuk i miecz i wojnę wygładzę z ziemi. I poślubię cię sobie na wieki. I poślubię cię sobie w sprawiedliwości i w sądzie, i w miłosierdziu i w litościach. I poślubię cię sobie w wierze, a poznasz, żem ja Pan. I zmiłuję się nad tą, która była bez miłosierdzia, i powiem ludowi nie mojemu, ludem moim jesteś, a on powie, Bogiem moim jesteś Ty. Więc te wszystkie prorocze słowa starają się w nas poić tę ufność w Jego miłosierdzie, w Jego wierność w stosunku do nas. I to jest nam tak strasznie potrzebne, żeby nie zostawiały grzechy nasze, niewierności nasze w nas tego, co jest najgorsze, jakiegoś zahamowania w stosunku do Pana Boga, jakiegoś zrezygnowania, zrezygnacji w tym naszym stanie, jakiejś miernoty, do której niestety wiele dusz dochodzi, że ustaje w nich To coś świeżego, ta miłość do Boga, która szuka wciąż, pomimo wszystko, poprzez nasze połamane nieraz postanowienia, szuka wciąż na nowo Pana Boga. I człowiek tak jakby zrezygnowany pozostaje w tej swojej miernocie i mówi: Panie Boże, takiego mnie stworzyłeś i takiego mnie masz. Więc żeby tego nie było, Pan Bóg nas tak upomina. Żebyśmy, wszystko jedno, co było w naszym życiu, żebyśmy wiedzieli, że nasze życie święte będzie, jeżeli zrozumiemy wreszcie, kim jest Bóg i co to znaczy, że Bóg nas pokochał, co to znaczy, że Bóg nas powołał, co to znaczy, że Bóg jest wierny i nie cofa ani swego powołania, ani łaski, które nam dał, jak mówi święty Paweł do Rzymian, bo nieodwołalne są dary i powołanie Boże.